Cześć, z tej strony Dominika, za kamerą jak zwykle towarzyszy mi Adrian. Witamy Was serdecznie na naszym kanale Gdzie Zjeść na Śląsku i nie tylko. Dzisiaj mieliśmy nagrywać to intro na zewnątrz, tak sobie postanowiliśmy, ale niestety leje, więc wyglądalibyśmy jak zmokłe kury. Nie ma co jednak narzekać, bo i tak w tym roku jesień jest ciągle jeszcze bardzo piękna. No ale już trochę nam tego słońca i tych klimatów wakacyjnych brakuje, a nic bardziej na nas tak nie działa i nie pobudza pozytywnie jak myśl o wakacjach, a u nas wakacje równają się przeważnie zawsze Włochy, więc dzisiaj troszeczkę znowu poczujemy ten nasz ulubiony klimat włoski, ale o tym po intro, także wpada, a za chwilę lecimy dalej z tematem. To jest miejsce, które znamy, w zasadzie wpadniemy tam dzisiaj na testy drugi raz. Pierwszy raz poznaliśmy na kolacji ambasadorskiej zorganizowanej przez restaurację dla food loversów, dla influencerów. Tutaj gdzieś pokażę Wam taką króciutką rolkę z tej wizyty i wtedy byliśmy naprawdę zachwyceni. Jedzenie było wspaniałe, chociaż było spoza karty, ale też ten klimat do nas bardzo przemówił i ta restauracja wydała nam się taka naprawdę turbo przytulna, ale to wszystko Wam pokażemy. Postanowiliśmy sobie, że w najbliższym możliwym momencie wpadniemy, żeby też sprawdzić, co tam mają na co dzień w karcie, co Wy możecie tam też zamówić. No i zobaczymy, czy te nasze spostrzeżenia sprzed kilku miesięcy będą się pokrywały teraz. Także do zobaczenia za sekundę. Jesteśmy już w La Cucinie, no jest głośno, ale jeśli chcemy, żeby było po włosku, to głośno musi być, także akceptujemy. Ja dzisiaj będę trochę krzyczała, mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć. Znaleźliśmy też stolik troszeczkę na uboczu, żeby też nie brać w kamerę żadnych gości, a restauracja, pomimo że mamy troszeczkę po godzinie 17, co prawda piątek, ale po 17 to restauracja jest, no myślę, że w 80, jak nie 80, 90% pełna. A co do tej restauracji, to jest naprawdę fajne wnętrze. Widzicie teraz w przebitkach, nam się bardzo podobają tutaj ozdoby. Za chwilę też odbędzie się kolacja degustacyjna z gęsiną, która będzie przez cały miesiąc, także jeśli oglądacie w listopadzie, może się jeszcze na nią załapiecie. Ale te ozdoby tutaj i te kompozycje roślinne, które tutaj są, wyglądają tutaj genialnie. W ogóle cały wystrój jest fajny i taka atmosfera bardzo włoska, pomimo że taka sala jest jedna, główna, gdzie wszystkie osoby siedzą. Nam właśnie podano, coś wypadło, kartę menu, która wydaje się spora.
Za chwilę ją sobie otworzymy i wraz z Wami coś sobie przetestujemy, wybierzemy. A co do tego, jak w ogóle wygląda karta La Cuciny, to powiemy Wam, że jest duża i ciężko się nam było zdecydować na cokolwiek. Teraz mamy wkładkę z gęsiną, która będzie obowiązywała przez cały listopad. No oczywiście restauracja włoska, więc pizzy tutaj też nie może zabraknąć, ale my sobie dzisiaj pizzę podarujemy, skupimy się na takich typowych daniach raczej restauracyjnych. Przystawki, dość dużo mięsa i dość dużo owoców morza. Coś tutaj jeszcze ominęłam. Sałatki, zupy, zup też sobie coś oczywiście weźmiemy. Pasty, risotto też muszą się pojawić i też dużo tutaj past robionych jest na miejscu. Ryby, mięsa, więc cała tutaj wkładka mięsa, są i burgery, i filet z kaczki, i wątróbka z indyka, podobno też tutaj sztosowa, stek również. No i potem mamy kartę już deserów, coś dla naszych najmłodszych dzieciaków, a potem już karta napojów i gorących, i zimnych, i alkoholowych, i bezalkoholowych. Rozmawialiśmy jeszcze z obsługą, notabene bardzo kompetentną i miłą, i kilka pozycji, które chcieliśmy sobie zamówić, wypadnie za niedługo z karty, także weźmiemy coś, co tutaj w karcie zostanie, bo karta rotuje, ale mniej więcej raz na pół roku, jak nas poinformowano, także jest duża opcja, że jak przyjedziecie za jakiś czas i Wam się coś spodoba z tego, co dzisiaj przetestujemy, albo Wam coś zarekomendujemy, to jeszcze to złapiecie, ale na razie zaczniemy sobie od przystawek i ja na przystawek, a w zasadzie Adrian na przystawkę weźmie półmisek małży w sosie krewetkowym, 100 lat nie jedliśmy małży, a ja zostałam też namówiona na coś, co ja kocham najbardziej, chyba z przystawek jem najczęściej, tatar tutaj podawany w sposób podobno taki dość unikatowy, typowy dla La Cuciny, także zobaczymy i jeszcze spróbujemy sobie potem na dwie łyżki zupy di mare, czyli na bulionie rybnym. No i jak na dobrą restaurację włoską przystało, na sam początek jako przystaweczka wchodzi pieczywo też tutaj na miejscu robione, focaccia. No i jest bardzo, bardzo dobre, puchate. Nie jemy za dużo, żeby się potem nie napchać i zjeść naprawdę dość dużo dań. Mamy ochotę potestować, ale jak na początek bardzo fajnie. Czekamy jak zwykle, nie mówię się z pełną buzią, ale nie zdążę tego przełknąć. Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Właśnie wylądowały przed nami przystawki, ale ja jestem w szoku, bo no to nie są porcje przystawkowe, są ogromne. Pokaż, Adrian, to jest półmisek małż. No taki konkret półmisek, ja bym powiedziała, że na dwie osoby spokojnie, ale tatar, który ja zamówiłam, on jest na domowym toście, no też nie ustępuje, też wydaje się konkretny, znaczy nie wydaje się, jest konkretny. No nic, zabieramy się do testowania smaku. Także kuchnia śródziemnomorska i kuchnia europejska będą teraz grane.
Zaczynamy się bawić. 1/3 tatara już zjedzona, Adrian mi też mocno w tym pomógł i powiem Wam tak, przez ostatnie 2 tygodnie zjadłam chyba 3 tatary w 3 różnych miejscach, ale wybrałabym z tego wszystkiego ten tutaj. Dlaczego? Ponieważ on się wybija i to są tatary, które się zapamiętuje. On jest przede wszystkim bardzo ładnie podany, to pierwsze się rzuca w oczy, ale też jest podany w sposób taki trochę inny, nie pieczywo osobno, tylko on jest na toście, które jest posmarowane sosem. Na to jest położony tatar i ta kompozycja jest po prostu pyszna, umamiczna, dużo tego smaku umami, dużo pikli. Też jest tutaj sezonowa dynia, bo ciągle jeszcze mamy jesień. No je się go genialnie i smakuje genialnie, także jeśli jesteście wielbicielami tatarów, a ja zdecydowanie jestem, Adrian też, no to ten tutaj myślę długo Wam zapadnie w pamięć. Jest po prostu pyszny. Do tego kieliszek dobrego czerwonego wina u nas Montepulciano. Tak można żyć. Ale nie rozgaduję się, bo jeszcze do przetestowania został talerz owoców morza, który sobie zamówił Adrian. A ten półmisek owoców morza to już jest taka klasyka, takie czyste, śródziemnomorskie Włochy. Ja powiedziałam na początku, że są tu małże, ale też znajdziemy tutaj mule. No i ten sos, no jest poezja. Sos krewetkowy w białym winie. To jest sos, który chyba naszym zdaniem najbardziej pasuje do owoców morza. Zawsze bagietka albo jakieś inne pieczywo w dłoń i wyjadamy, moczymy, wyjadamy do końca, bo on jest taki pyszny, że szkoda go marnować. Całość jest turbo klasyczna, ale też turbo pyszna. Czosnek pieczony w całości, pomidorki. No, to się broni samo, także kochacie owoce morza i lubicie ich jeść dużo, to taki półmisek, duży półmisek, konkretny półmisek, myślę, że będzie dobrym wyborem. Przystawki udały się nam jak mało co. Zobaczymy, jak będzie wyglądała dalsza część tej kolacji, bo przed nami zupa, którą zjemy na 2 łyżki. Zostajemy w klimatach śródziemnomorskich, włoskich. Zupa z owocami morza. Tego tutaj jest bardzo dużo, bo mamy, już Wam mówię, czytam z menu, bo mamy tutaj i krewetki argentyńskie, i kalmary, i mule, do tego są pomidorki koktajlowe, pietruszka, no i wszystko jest oczywiście na bulionie rybnym. Wkładka całkiem solidna, dużo owoców morza, nie poskąpiono, a co do samego bulionu, to jest on taki wyważony. Czasami one są pikantne w różnych restauracjach, tutaj jest taki łagodny, ale bardzo esencjonalny. I pomidorki, pietruszka, też czosnek, no rozgrzewający. Wypieki na twarzy murowane, ja już czuję, że cała zaczyna być czerwona, ale jest spoko, smakuje Ci, Adrian, prawda? Adrian kiwa, że tak, no jest również godna polecenia. Na razie trafiamy super. Jeszcze załapaliśmy się na muzykę na żywo, także jeszcze bardziej będę musiała krzyczeć. Mam nadzieję, że ciągle mnie będziecie słyszeć, ale do brzegu. Dania główne przed nami i tym razem ja się czuję, jakby nam mama czegoś naładowała dobrego na talerz. Ja mam od mamy włoskiej, bo ja mam penne alla amatriciana z guanciale. Penne tutaj jest też domowej roboty.
A Adrian zamówił sobie mięso, ziemniaczki i buraczki. No powiedzcie, czy nie wygląda to jak u mamy albo u babci na obiedzie, a tak de facto jest to pręga wołowa, z którą dość rzadko się spotykamy w restauracjach, a bywa przepyszna, także próbujemy. No i powiem Wam, że w porównaniu z poprzednimi daniami, które zamówiliśmy, to tutaj teraz dzieje się bardzo klasycznie. Tam było dużo umami, dużo eksplozji smakowej. Tutaj tego nie ma. Nie jest płasko, ale jest no właśnie klasycznie. Fajny jest ten makaron. Czuć, że to nie jest taki kupiony makaron, tylko faktycznie robiony ręcznie. I to jest na plus. Dużo pomidorów, to wszystko jest w sosie pomidorowym. Troszeczkę czuć tego guanciale, czyli polika. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy czosnek, mamy pomidorki, mamy pietruszkę, całość jest posypana pecorino. Fajne danie, aczkolwiek tamte, no to faktycznie była taka bomba i to był efekt wow. Tutaj jest dobrze, tak jakby myślę włoska mama Wam podała i chyba o to tutaj chodziło. To danie, które sobie zamówił Adrian, czyli pręga wołowa, pomimo że podanie jest takie polskie, bym powiedziała, to no, ten smak to jest głęboki, zwłaszcza ten sos pieczeniowy z podgrzybkami robi tutaj efekt wow. Pierwszy sobie go wzięłam i mówię, wow, jest głęboko. No faktycznie jest taki głęboki smak i ta pręga wołowa jest naprawdę dobra. Ona aż odchodzi od widelca, jest odrobinę tłuściutka, ale bez przesady i jest naprawdę przepyszna. I powiem Wam, że ja nigdy buraczków nie jem, nie lubię buraczków, a tutaj no wcina mnie, aż mi się uszy trzęsą. No całość naprawdę jest super. O ile mój makaron jest taki turboklasyczny, typowy włoski makaron, dobry włoski makaron, tak tutaj wydaje się, że jest klasyka, a jednak ten efekt wow jest. Dla wielbicieli takich bardziej europejskich, polskich obiadów, ale z takim twistem i z takim efektem wow, no to to danie jest godne polecenia. No a buraczki też sztosowe, ale ten sos też robi mega robotę. I kończymy tą całą kolację deserem. Miały być dwa desery, ale jednak te wszystkie dania i nas pokonały, a my zawsze możemy dużo, ale tym razem to już była przesada, ale na jeden deser się skusiliśmy. Będzie na dwa widelce. A co to jest? Wahaliśmy się między tiramisu i właśnie tym deserem, a jest to beza dacquoise. Tutaj jest też krem mascarpone kawowy, krem kajmakowy, prażone orzechy włoskie, konfitura śliwkowa i domowy creme fraiche, czyli śmietanka. Brzmi smakowicie. Porcja też wygląda słusznie. Już?
Nie.
Za chwilę?
Nie.
Już?
No.
Już?
Nie.
To kiedy?
No dawaj, dawaj.
Deser już kompletnie nie wygląda, ale jest bardzo, bardzo dobry. Ta beza jest bardzo krucha, wręcz się rozpadała.
Nawet nie trzeba było za bardzo kombinować. I to mascarpone z kawą, no to jest fajne połączenie. Takie nawet lekko orzeźwiające. Do tego prażone orzechy z odrobiną miodu. A ja jestem jeszcze ciekawa tego tiramisu pistacjowego, które pojawia się tutaj tylko w weekend. Ale będzie jeszcze okazja, żeby tutaj wpaść, spróbować. Niemniej Beza approved, bardzo dobra. I na pewno pomimo, że jesteśmy już pełni, to wyjemy do ostatniego okruszka. Damy radę? Damy jeszcze radę. A Was w międzyczasie my kończymy, a Was zapraszamy na krótkie podsumowanie. No i tak gwoli podsumowania, to dyskutowaliśmy wcześniej z Adrianem na temat tego, co w zasadzie Wam powiedzieć i czym się z Wami podzielić. I byliśmy już w wielu restauracjach i wiele restauracji jest naprawdę świetnych. W ogóle zapraszamy do nas po więcej, bo ostatnio dokonaliśmy naprawdę świetnych kulinarnych gastro odkryć. W wielu restauracjach naprawdę się nam dobrze spędza czas i przeważnie nawet nie mamy się do czego doczepić, ale momentami nawet brakuje tego czegoś, wiecie, takiego efektu wow, którego trudno zdefiniować, ale to się po prostu czuje. No Adrian mi podpowiada, że to coś to jest taki właśnie finish, dopieszczenie tego wszystkiego. Tak, i ja się tutaj z Tobą, Adrian, zgadzam. Tutaj w La Cucinie wszystko gra, bo praktycznie każde danie, no poza tym moim makaronem, które po prostu było takie dobre, klasyczne, to wszystko tutaj miało taki faktor wow, a dodatkowo no czuliśmy się tutaj tak jak w domu, pomimo że jest tutaj dużo gości, restauracja nie należy do najmniejszych, czuliśmy się zaopiekowani, obsługa jest bardzo fajna, uśmiechnięta, nienerwowa, nie biega, każdy tutaj zna swoje miejsce i wie, co robi i to też się na gości potem przenosi, taki brak nerwówki, więc nam tutaj się bardzo miło spędzało czas i jeśli lubicie taką domową atmosferę, a jednocześnie chcecie popróbować kuchni włoskiej, również europejskiej i naprawdę być tutaj pozytywnie zaskoczonym, to La Cucinę Wam z czystym sumieniem, z czystym sercem polecamy. Myślę, że powinno się Wam spodobać. Mają tutaj też fajny wybór win, także jeśli chcecie sobie wpaść tylko na winko, to też coś tutaj znajdziecie dla siebie. Ja polecam tą Montepulciano, bo jest naprawdę genialne. I żegnamy się z Wami w takim razie. My sobie jeszcze tutaj trochę z winkiem pochillujemy, poobserwujemy. Nie zapomnijcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, subskrybować nasz kanał na YouTube. Polubcie proszę ten film, zawsze nam to bardzo pomaga wybić się wśród społeczności YouTube, a dodatkowo jesteśmy też na innych social mediach, nawet częściej niż na YouTubie, na Instagramie, na TikToku mamy też własną stronę www. Wszystko znajdziecie podlinkowane pod tym filmem. No i zostańcie z nami na dłużej.
I tyle. Przed nami jeszcze, myślę, wiele fajnych gastro odkryć. Tego życzymy sobie i Wam też, bo odkrywacie to wszystko razem z nami. A zatem do kolejnego smacznego razu. Cześć!